Siemano bukmacherskie świry, wczoraj mogliśmy cieszyć się trafionym dublem, a dzisiaj chcemy pójść za ciosem i znowu ograć bukmachera. Tak jak i wczoraj, mamy dzisiaj dla was konkurs. Waszym zadaniem jest wytypować wynik do przerwy i na koniec w meczu Napoli z Milanem. Do wygrania jest pięćdziesiąt złotych w Betclicu, tam z kodem poktyp kropka p l otrzymujecie zakład bez ryzyka nawet do pięciuset trzydziestu złotych. Zaczynamy od hitowego starcia w tej kolejce Premier League. Dzisiaj dojdzie do derbów Londynu za sprawą meczu Tottenhamu z Arsenalem. Obie drużyny zaliczają w ostatnim czasie potknięcia, jednak dopóki piłka w grze, wciąż mogą walczyć o pucharowe miejsca. Niestety realne szanse obie drużyny mają jedynie na Ligę Europy. Obie ekipy w swoich ostatnich meczach zremisowały. Kanonierzy podejmowali u siebie Lisy i dopiero w osiemdziesiątej czwartej minucie wypuścili prowadzenie z rąk. Duża zasługa w tym faktu, że Arsenal ostatni kwadrans rozgrywał w dziesiątkę. Koguty natomiast mierzyły się na Vitality z Wisienkami i tam nie zobaczyliśmy żadnego gola. Co więcej, ekipa Mourinho nie oddała nawet jednego celnego strzału na bramkę gospodarzy. Czy tak mizerna ofensywa może zmienić coś w starciu z Arsenalem? Cóż, patrząc po statystykach, Tottenham strzela u siebie dużo częściej niż w delegacji, a po wznowieniu rozgrywek nie przegrali jeszcze żadnego meczu u siebie. Z drugiej strony kanonierzy po kompromitacji z Brighton zdołali wygrać trzy spotkania z rzędu, pokonując między innymi ekipę Wolves. Podział punktów nikogo tutaj nie satysfakcjonuje, a dodając do tego derbowy charakter spotkania, spodziewamy się bramek z obu stron. Teraz przenosimy się na Półwysep Apeniński, gdzie Genua będzie chciała uciec od strefy spadkowej. Okazja jest, ponieważ dzisiaj rywalem będzie Spal, czyli najgorsza drużyna ligi. Mimo wszystko nie oznacza to, że gospodarze nie będą mieli tutaj problemów. Ich defensywa jest niezwykle dziurawa, o czym świadczą ostatnie spotkania. W każdym z meczów po przerwie tracili minimum dwa gole, a zdarzało się, że nawet trzy czy cztery, jak to miało miejsce w meczach z Juventusem i Parmą. Jedyne punkty, jakie udało im się zdobyć, to dwa oczka po zremisowanych meczach z Udinese i Brescią, które zakończyły się wynikami dwa do dwóch. Warto jednak zauważyć, że dzisiejsi gospodarze również trafiali do siatki przynajmniej raz w każdym spotkaniu po przerwie. W przypadku ich dzisiejszego rywala sprawa ma się podobnie. Jedyne underowe spotkanie zaliczyli w meczu z Cagliari, gdzie przegrali różnicą jednego gola. W innych meczach tracili trzy gole z Udinese czy Sampdorią, a także po dwa z Milanem i Napoli. Co ciekawe, do siatki przeciwnika trafiali z tymi ostatnimi rywalami, czyli tam, gdzie to zadanie wydawało się cięższe. Starcie z Milanem mogli nawet wygrać, ale wypuścili dwie bramki przewagi w końcówce spotkania. Jeżeli spotkają się takie dwie dziurawe defensywy, to z pewnością trzeba spodziewać się bramek. Kwestia tego, czy Spal zmotywuje się na tyle, żeby trafić do siatki gospodarzy, jednak patrząc na nieporadność defensywy Genui, możemy się tego spodziewać. Jeżeli będziecie brać udział w konkursie, pamiętajcie, aby podać również swój nick z Betclica. Po więcej typów zapraszamy Was standardowo na stronę, a także do grupy dyskusyjnej. Zapraszamy również na fanpage, a także inne media społecznościowe. Linki standardowo znajdziecie w opisie. A tymczasem trzymajcie się i do usłyszenia.